Każdego dnia Claire obserwowała kobietę w zaawansowanej ciąży, która żebrała przed jej sklepem spożywczym. Zniszczona odzież i wyczerpana twarz budziły współczucie przechodniów. Pewnego wieczoru Claire postanowiła pójść za nią do domu, spodziewając się, że kobieta wejdzie do schroniska albo zniszczonego mieszkania. Zamiast tego kobieta poszła prosto do czystego, zadbanego domu w eleganckiej dzielnicy. Gdy Claire w końcu ją skonfrontowała kilka dni później, kobieta się załamała i wyjawił prawdę, która wszystko zmieniła. Claire Miller pracowała w sklepie spożywczym od trzech lat, ale od kilku tygodni coś nowego przyciągnęło jej uwagę. Kobieta w ciąży zajęła miejsce tuż przed wejściem. Siedziała na złożonym kocu, przed nią stał mały kubek. Brzuch miała ogromny, rozciągał materiał znoszonych ubrań. Wyglądała na wyczerpaną, twarz miała bladą i ściągniętą. Ludzie różnie reagowali na jej obecność. Niektórzy kupujący zatrzymywali się, sięgali do portfeli i wrzucali kilka banknotów do jej kubka. Inni rzucali krótkie spojrzenie w dół, potem przyspieszali kroku. Claire przyglądała się tej kobiecie coraz częściej. W wolnych chwilach przy kasie zerkała przez okno. Podczas przerw wychodziła na zewnątrz i widziała kobietę wciąż tam, rękę na brzuchu, wzrok nieobecny. Dni mijały. Kobieta pojawiała się każdego ranka około dziewiątej i zostawała do zamknięcia sklepu o siódmej. Przy każdej pogodzie tam była. Claire zaczęła się zastanawiać, gdzie kobieta nocuje. Czy ma gdzie spać? Pytania narastały w głowie Claire, ale nigdy nie podeszła do kobiety bezpośrednio. Potem pewnego wieczoru wszystko się zmieniło, Claire skończyła zmianę i wyszła na parking niemal pusty. Kobieta wciąż tam była, powoli zbierała swoje rzeczy. Podniosła kubek, wysypała monety i banknoty do małego płóciennego woreczka i starannie go zawiązała. Claire patrzyła, jak odchodzi, a potem, nie zastanawiając się tak naprawdę, poszła za nią. Kobieta szła wolno, od czasu do czasu zatrzymywała się, żeby odpocząć. Claire spodziewała się, że skręci w stronę gorszej części miasta, tam gdzie były schroniska i tanie mieszkania, ale nie skręciła. Zamiast tego poszła w przeciwnym kierunku, w stronę ładniejszych dzielnic. Kobieta skręciła na cichą ulicę mieszkaniową. Domy tutaj były zadbane, świeżo pomalowane i z zadbanymi ogródkami. Kobieta zatrzymała się przed jednym domem. Nie był to pałac, ale ładny. Parterowy dom z przyciętym żywopłotem. Wyjęła komplet kluczy, otworzyła frontowe drzwi i zniknęła w środku. Claire zamarła po drugiej stronie ulicy, myśli wirowały jej w głowie. Ta kobieta miała swój dom. Miała gdzie mieszkać. Więc dlaczego spędzała całe dnie, siedząc na chodniku i żebrzac o drobne?
Następnego dnia Claire wróciła do tej dzielnicy. Zauważyła starszego mężczyznę podlewającego trawnik kilka domów dalej. Zapytała, czy wie coś o kobiecie mieszkającej w domu, który widziała. Mężczyzna przyjrzał się jej przez chwilę, potem skinął głową. Powiedział jej, że kobieta nazywa się Jessica Blake. Mieszka tam od lat. Trzyma się głównie na uboczu. Claire podziękowała i odeszła, jej dezorientacja rosła. W ciągu kolejnych kilku dni wypytywała innych sąsiadów. Jedna kobieta wspomniała, że Jessica ma nastoletnią córkę. Inna powiedziała, że Jessica miała kilka prac, zanim przestała pojawiać się w jednej z nich. W końcu pewnego popołudnia Claire podjęła decyzję. Czekała, aż Jessica pojawi się na swoim zwykłym miejscu przed sklepem. Potem z bijącym sercem podeszła i przykucnęła obok niej. Zapytała ją wprost, dlaczego ktoś, kto ma dom, żebrze na ulicach? Jessica podniosła na nią wzrok i przez chwilę Claire zobaczyła, jak coś zmienia się w jej oczach. Potem twarz Jessici się załamała. Łzy spływały po jej policzkach. Ręce jej drżały, gdy przycisnęła je do twarzy. I wtedy powiedziała Claire prawdę. Nie była w ciąży. Brzuch był sztuczny. Jessica wyjaśniła drżącym głosem, że próbowała najpierw wszystkiego innego. Brała dodatkową pracę, sprzedawała co mogła, składała wnioski o kredyty, które zostały odrzucone. Nic nie wystarczyło. Jej córka Emma miała szesnaście lat i desperacko potrzebowała operacji. Operacji ratującej życie, której ubezpieczenie nie pokrywało w całości. Rachunki medyczne były przygniatające. Jessica patrzyła, jak kwota rośnie coraz wyżej, wiedząc, że nigdy nie będzie w stanie zapłacić sama. Wtedy pewnego dnia zauważyła coś. Zobaczyła, jak ludzie reagują na kobiety w ciąży potrzebujące pomocy, jak natychmiast łagodnieją, jak sięgają do portfeli bez wahania. Zrozumiała, że żebrzaca kobieta w ciąży dotyka czegoś głębokiego w ludziach, czegoś, co sprawia, że chcą pomóc. Więc podjęła decyzję. Kupiła wyściółkę, założyła ją i usiadła na tym chodniku. Każdy dolar, który zebrała, trafiał na konto oszczędnościowe. Każdy grosz był dla Emmy. Jessica spojrzała na Claire czerwonymi, opuchniętymi oczami. Powiedziała, że wie, że to było złe, ale nie wiedziała, co innego może zrobić. Jej córka miała coraz mniej czasu, a to był jedyny sposób, jaki przyszedł jej do głowy, żeby ją uratować. Poprosiła Claire, żeby nie osądzała jej zbyt surowo. Poprosiła, żeby zrozumiała, że nie chodziło o chciwość ani lenistwo. Chodziło o matkę próbującą utrzymać swoje dziecko przy życiu.
Claire siedziała tam oszołomiona. Czuła, jak łzy spływają po jej własnej twarzy. Nie wiedziała, co powiedzieć. Część jej była zła. Zła, że Jessica oszukała tylu ludzi, wykorzystała ich dobroć, ale inna część rozumiała. Pomyślała o tym, co by zrobiła, gdyby ktoś, kogo kocha, umierał, a ona nie miała sposobu, żeby go uratować. Czy skłamałaby? Czy żebrałaby? Czy zrobiłaby wszystko, co trzeba? Nie znała odpowiedzi. Wiedziała tylko, że kobieta przed nią nie była oszustką. Była matką przypartą do muru, podejmującą niemożliwy wybór. Claire wyciągnęła rękę i chwyciła dłoń Jessici. Powiedziała jej, że rozumie. I razem siedziały tam w milczeniu, dwie kobiety połączone prawdą zbyt skomplikowaną, żeby ją oceniać. A ty co byś zrobił na miejscu Jessici?